Ducha. Chwała Tobie, Królu wieku. Chwała Tobie, Królu wieku.
Pan z wami.
I z duchem.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wielu spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Niektórzy z nich udali się do faryzeuszów i donieśli im, co Jezus uczynił. Arcykapłani więc i faryzeusze zwołali Sanhedryn i rzekli: cóż zrobimy wobec tego, że ten człowiek czyni wiele znaków? Jeżeli go tak pozostawimy, to wszyscy uwierzą w Niego, a przyjdą Rzymianie i zniszczą nasze miejsce święte i nasz naród. Wówczas jeden z nich, Kajfasz, który w owym roku był najwyższym kapłanem, rzekł do nich: wy nic nie rozumiecie i nie bierzecie tego pod rozwagę, że lepiej jest dla was, aby jeden człowiek umarł za lud, niżby miał zginąć cały naród. Tego jednak nie powiedział sam od siebie, ale jako najwyższy kapłan w owym roku wypowiedział proroctwo, że Jezus ma umrzeć za naród i nie tylko za naród, ale także po to, by rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Tego więc dnia postanowili go zabić. Odtąd Jezus już nie występował otwarcie wśród Żydów, tylko odszedł stamtąd do krainy w pobliżu pustyni, do miasta zwanego Efraim i tam przebywał ze swymi uczniami. A była blisko Pascha żydowska. Wielu przed Paschą udawało się z tej okolicy do Jerozolimy, aby się oczyścić. Oni więc szukali Jezusa i gdy stanęli w świątyni, mówili jeden do drugiego: jak wam się zdaje, czyżby nie miał przyjść na święto? Arcykapłani zaś i faryzeusze wydali polecenie, aby każdy, ktokolwiek będzie wiedział o miejscu jego pobytu, doniósł o tym, by można było go pojmać. Oto słowo Pańskie. Siądźmy na chwilę. Ta dzisiejsza Ewangelia rozpoczyna się od słów, od zdania, że wielu Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Wiemy, co Jezus dokonał w domu Marii i Marty. Wiemy, że Jezus wskrzesił ich brata Łazarza i wielu, którzy przybyli tam i widzieli i byli świadkami tego wydarzenia, uwierzyło w to, że Jezus jest Mesjaszem, że jest tym, którego naród żydowski oczekiwał od, od wieków, od pokoleń.
Ta decyzja o pójściu do Betanii, do, do domu swoich przyjaciół właściwie stała się powodem, stała się powodem tego, że Jezus zostaje skazany na śmierć. Została podjęta decyzja o zgładzeniu Jezusa. My często mówiąc, że Jezus, że Bóg umarł za świat, umarł za nas, traktujemy to trochę tak abstrakcyjnie. Zobaczmy, że Jezus idzie i wskrzesza swojego przyjaciela, ofiaruje się za konkretnego człowieka, za swojego przyjaciela, podejmuje ryzyko, ryzyko, wie, że to, ten krok właśnie przyczyni się do skazania go na śmierć. Zresztą apostołowie próbowali go odżegnać od tego czynu. Mówili Jezusowi, przecież już wielokrotnie chciano cię pojmać. Jezus jednak podejmuje decyzję i idzie, by tam wskrzesić swojego przyjaciela Łazarza, by, by dokonać tego cudu wskrzeszenia i tym przyczynia się właśnie do skazania go na śmierć, do śmierci krzyżowej. Śmierć Pana Jezusa jest jego dobrowolnym wyborem, jest decyzją i wyborem za każdego, za każdego z nas, za każdego człowieka, za konkretnego człowieka, za przyjaciela. Każdy z nas może traktować się, czuć się takim przyjacielem Jezusa. Te ostatnie dni, w te ostatnie dni czytamy fragmenty Ewangelii Świętego Jana, kiedy Jezus przypomina to, że On jest, wielokrotnie mówi ja jestem, wskazując na swoje bóstwo. Wyłożona jest tam właśnie teologia o tym, że Jezus jest Bogiem, że jest tym oczekiwanym Synem Bożym. Ale ten dzisiejszy fragment to też taki zapis kronikarski ostatnich wydarzeń, ostatnich godzin, dni życia Pana Jezusa. I widać tutaj taką wielką przebiegłość, wielką przedsiębiorczość, wielkie planowanie tych, którzy zawzięli się na Jezusa, którzy chcą Go zniszczyć. Donieśli na Niego, zwołali Sanhedryn, chcą Go postawić przed sądem. Wiele, wiele słów, które wskazują na to, że ci, którzy chcą skazać Jezusa, którzy chcą przeciwko Jezusowi, podejmują wiele, wiele przedsiębiorczości, wiele inicjatywy właśnie do tego, by skazać Jezusa. Wszystko oczywiście pod pozorem obrony spraw świętych, spraw Bożych, bo jakżeby inaczej. Ludzie potrafią podejmować wiele, wiele, wiele akcji, wiele przedsiębiorczości po to, by zgładzić Jezusa. Oczywiście wszystko pod płaszczykiem spraw świętych, spraw Bożych, a tak naprawdę dają upust swojemu egoizmowi.
Pan nas obroni, tak jak pasterz owce. Śpiewaliśmy w dzisiejszym psalmie responsoryjnym. I niech to będzie prawda, która nam towarzyszy w te dni, że Pan broni nas jak pasterz owce, także przed tymi, którzy jawią się naszymi przyjaciółmi. Amen. Powstańmy teraz i zanieśmy nasze modlitwy. Chrystusowi, który jest naszym pasterzem, gromadzącym swoją trzodę, przedstawmy nasze prośby. Módlmy się za pasterzy Kościoła, aby swoimi staraniami gromadzili rozproszone i zagubione owce. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naród żydowski, aby uznał w Jezusie zapowiedzianego przez proroctwa Mesjasza, oddającego życie za swój lud. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za chorych, cierpiących, zakonających, aby w Bogu odnaleźli siłę i moc do znoszenia trudności i cierpienia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prośmy w tej intencji, w której sprawowana jest obecna msza święta, módlmy się o dar nieba dla świętej pamięci Wiktorii Smutek. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się także o radość spotkania z Chrystusem zmartwychwstałym dla świętej pamięci Beaty. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za przyczyną patrona naszej, naszego sanktuarium, patrona naszej ojczyzny, świętego Andrzeja Boboli, módlmy się o Boże błogosławieństwo, pomyślność dla naszej ojczyzny, o wszelkie potrzebne dary Ducha Świętego dla wszystkich sprawujących jakąkolwiek władzę w naszym kraju, aby czynili ją w duchu służby drugiemu człowiekowi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o zakończenie wojny, o pokój na Ukrainie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I w chwili ciszy oddajmy też Panu Bogu nasze osobiste intencje.